Witam serdecznie. Pora na nalewkę miętową. Do nalewki potrzebuję na tą chwilę miętę. Mam tu listki świeżej mięty. Jest 80 gram. Wkładamy do słoika. Mięta jest umyta i suchutka. Możemy ją troszeczkę ubić. I na tą ilość mięty potrzebujemy pół litra spirytusu. Zalewamy naszą miętę. I odstawiamy taki słoik na około tydzień, ale ja będę sprawdzać i już po może 3-4 dniach, jak puści pięknie kolor, to będziemy odcedzać i robić dalszą część. Ja jeszcze podociskam trochę miętę. Tak przygotowany słoik musimy odstawić. Zapomniałam Wam powiedzieć, że odstawiamy w ciemne miejsce. Może być do szafki, albo może tak stać, tylko żeby wtedy byśmy musieli nakryć ręcznikiem, żeby nie dopuścić słońca do słoika. Minęło 2 dni. Nasze liście puściły piękny sok. Odcedzę teraz. Jest piękny, intensywny kolor. Daję sobie do Teraz nasze liście przesypię z powrotem do miski. Zaleję ciepłą wodą. Ma około 60 stopni.
Wody miałam pół litra. Przemieszam teraz nasze liście, żeby odzyskać spirytus, który był wlany. Liście mam już wymieszane. Znowu będę to przecedzać. Zobaczcie, jaki na talerzyku jest przepiękny, przepiękny kolor. Woda przecedzona również ma piękny zielony kolor. Teraz dodam do jeszcze ciepłej tej wody 300 g cukru. Wymieszam do rozpuszczenia i tą wodę dam do wystygnięcia. Później, jak już będzie zimna, będziemy wlewać do naszego spirytusu. Nasz syrop jest już zimny. Teraz do słoja, w którym macerowałam liście, przeleję miętowy spirytus. Zobaczmy, jaki jest przepiękny kolor. Pięknie pachnie. Nie przejmujemy się tym, że są listki. Teraz nasz syrop wlewam do spirytusu. Zakręcę i przemieszamy naszą nalewkę. Do czystego przedam siteczko z podwójną, nawet poczwórną gazą i będę przecedzać.
Gotową naleweczkę przeleję do karafki. Zobaczmy, jaki ona jest przepiękny kolor. Taka nalewka jest już gotowa do picia, tylko przechowujmy ją w ciemnym miejscu, bo pod wpływem światła i promieni słonecznych będzie zmieniać kolor na taki brzydki zielony. A tak uzyskaliśmy piękną, zieloną naleweczkę. Polecam zrobić taką nalewkę. Jest przepyszna, bardzo aromatyczna. Życzę wszystkim smacznego, na zdrowie. Dziękuję bardzo za oglądnięcie filmiku i bardzo proszę o łapki w górę, jeżeli się podobało, oraz o subskrypcję. Dziękuję bardzo.